Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czasem czujesz się, jakby całe twoje życie było w stanie hibernacji, a ty sam zamiast iść do przodu po prostu stoisz w miejscu? Prawda jest brutalna. Brak celu nie tylko odbiera ci motywację, on obniża poziom twojego testosteronu, rozkłada twoją siłę wewnętrzną na czynniki pierwsze i zmienia cię w cień samego siebie. Twój organizm działa według starych biologicznych zasad, które nie zmieniły się od tysięcy lat. Kiedy masz jasno określoną misję, twój mózg i ciało przechodzą w tryb mobilizacji, podnosząc poziom testosteronu, adrenaliny i energii życiowej, bo przygotowują cię do walki o coś, co ma znaczenie. Bez celu natomiast system hormonalny wygasza aktywność, organizm nie widzi powodu, żeby pompować w ciebie siłę, bo nie masz żadnego powodu, żeby tej siły używać. I tak powoli zamieniasz się w człowieka, który tylko odtwarza dzień za dniem, bez iskry, bez napięcia i bez wewnętrznego ognia. Męski układ hormonalny potrzebuje wyzwań, tak jak roślina potrzebuje słońca. Bez napięcia, bez impulsu twoje ciało biologiczne przestawiają się w tryb oszczędzania energii, a ty nawet jeśli fizycznie jeszcze jakoś funkcjonujesz, psychicznie zaczynasz gnić od środka. Widzisz, celem nie jest tu sam efekt końcowy, nagroda, ani nawet wynik, ale sam fakt, że wiesz, po co rano wstajesz, że masz misję, która sprawia, że twoje ciało czuje, że warto się uruchomić, ruszyć, podjąć wysiłek i zmobilizować wszystkie zasoby. Facet bez celu jest jak statek bez steru. Niby płynie, ale w rzeczywistości dryfuje, poddany prądom zewnętrznego świata, bez wpływu, bez emocji i bez charakteru. A testosteron, ten hormon, który w twoim ciele odpowiada za siłę, pewność siebie, inicjatywę i poczucie własnej sprawczości, zaczyna cichnąć, gasnąć i zanikać razem z twoją codzienną bezczynnością. Jeśli chcesz odzyskać swoją siłę, jeśli chcesz znowu poczuć prawdziwą energię, jeśli chcesz odbudować w sobie tego gościa, którym byłeś kiedyś, musisz dać sobie konkretną misję, nawet najmniejszą, ale taką, która codziennie popycha cię do działania. Brak celu to nie tylko pustka w głowie, brak celu to biologiczna katastrofa, która wyłącza twoje hormony, osłabia twoją psychikę i zamienia cię w biernego obserwatora własnego życia. Masz wybór. Możesz dalej dryfować i udawać, że jeszcze jest czas, albo możesz wstać, określić swój cel i zmusić swoje ciało, żeby znowu walczyło i żeby znowu żyło. A jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, subskrybuj ten kanał i zostaw lajka.